Teraz będzie.
O, dobra, stream wrócił już chyba. Dobra, też odpalić.
Chcę sobie kurwa kosę jeszcze jedną kupić i ja chcę kupić Xeno Hunter, wiesz, która to jest, nie?
Wiem, która to jest na Hunter. No.
To jest ta taka mała, ona się zajebiście wyjmuje, ją w kurwę chcę, bo ta, co ja mam, ona jest ładna, ale jak ją animacją zapierdolić, żeby była mała. Wy tego nie widzicie i inni tego nie widzą, ale to jest zajebiste. Patrzę, jakie są jeszcze kosy, które mógłbym kupić, bo na pewno będę.
River Karambit.
O kurwa, weź zamknij pizdę, ja tak chcę River Karambita, nie? Jaka masz będzie w sklepie, od razu dokupię wolę na pońce, to nie ma co. A załamany byłem, nie? Bo internet mi jakoś chujowo chodził. I mówię, ty kurwa, coś jest nie tak. I co się okazało? Wyjebało mi cały router na godzinę. Mimo że go resetowałem i tak dalej, to chuja dało. Tam musiałem pisać do tego wsparcia, kurwa, playa jebanego. Ostatecznie router zadziałał, ale byłem załamany, bo kurwa wszystko miałem i nie mogłem kupić tego jebanego. Tego jebanego, jak to się nazywa?
Iona.
Wandala co chciałem, no. Ej, RGX to jest Firefly, to jest Butterfly, on jest, ile on kosztuje?
On sporo, bo on jest jako ekskluzyw.
Aha. A no już idzie.
Wysłałem ci kod grupy. Jeżeli nie będzie ci dołączało, to musisz też zaktualizować Valoranta.
Podaj mi kod.
Masz na DC
No dobra, ja sobie zobaczę z telefonu, bo wiesz, jak to działa na tej rozdziałce jebanej. Wypierdoli mi valo. O, dobra, przyjmuję streama. Enjoy ban. Bartku, enjoy ban. Jestem. No ale dodać ci nie mogę dalej. Chuj wie, dobra.
Time.
Nie no. Usuń kogoś i weźmy dodaj.
Dobra, usuwam jakąś randomowego randoma. Czemu nie mogę? O. Remove friend. Remove friend. Ale nie mogę.
No, wysłałem cię.
O, poszło. Dobra, to ja jedę jeszcze wysrać, więc pilnuj streama.
Co ty idziesz?
Ani nic.
Co ty idziesz? <laughs> Przyjmujemy, kurwa. Dobra, meinen widzowen. Na złotówkę. Za złotówkę mówię brzydkie słowo na N. Za wypełnienie celu Bartosz pokazuje dupę.
Nie, nie, nie. O kurwa, prawie.
A weź nawet nie pytaj, ja nie wiem, co ja wpierdalałem dzisiaj, prawie nic nie jadłem najlepsze jest to. Mój żołądek mówi stop. Jesteś tam.
Oj. O, myślałem, że nie zrzygam.
Jezu.
O, bliad.
<laughs>
Prawie powiedziałem brzydkie słowo na N, bo mi się taka piosenka przypomniała i zacząłem coś nucić.
Wiesz, że sobie obejrzę kurwa po streamie woda całego, co nie?
Co? No serio nic nie mówiłem, zrobiłem ni, ni, ni.
Match found.
<laughs> Zamiast nie dokończyłem, bo było blisko, ale mówiłem tak.
A. To słowo, to słowo, to słowo. Nienawidzę to słowo. Zgadłem?
Ale powiedziałem, że za złotówkę mówię brzydkie słowo na N.
Za 200.
Just take a seat. I got this.
Za wypełnienie celu mówię w kółko.
Dobra. Good deal. Będę ci mówił, jak ktoś na...
Siema.
Witam.
O kurwa, bierze trzeciego duelistę, ja. Kurwa, jak dobrze.
Light Yagami to ty?
Niestety to nie ja. Niestety nie ja.
This is my perfect victory. That's right, I win.
<laughs> Niestety to nie ja. Ja jestem jasnością, mój znajomy jest ciemnością.
Boku wa Kirara.
I właściwie to się dopełniamy, kurwa, teraz mi to uświadomiłeś. Czas obejrzeć na nowo Death Note.
Dopełniamy się? Ja oglądałem 3 razy.
Tak?
Goated.
Obejrzałem raz do połowy. Później mi się znudziło.
Bo do połowy wystarczy.
A streszczenie obejrzałem czas.
24 odcinki pierwsze Goated, potem pizda.
Obejrzałem najlepsze odcinki, a później mogłem mieć wyjebane, tak?
Dokładnie.
My sobie gramy rankeda, kurwa, 4 dueli.
Chyba. A chcesz piątego?
Let's be honest.
Dawaj piątego.
Go. Kogo my tu jeszcze mamy? No, zepsuł.
No co?
Feniks, kocham cię.
Ja nie wiem.
Jeden smoke się...
Ciekawe, i teraz mu powiem, że słyszy go ponad setka osób.
Nie. Może tylko ja.
Powiem, że słyszy go jeden mój wierny widz.
Tu watching aktualnie. <laughs> To ten. Masz dwóch wiernych widzów.
Your party arrives on the doorstep of a sun-soaked
Ej, dziad. Usłyszał cię mój wierny widz.
Jak się z tym czujesz?
Co mówisz?
Usłyszał cię mój wierny widz.
Widzu, idź oglądać Death Note'a.
Widz gra z nami.
Ja kurwa kolegę znalazłeś jakiegoś.
Bro, potrzebujesz szóstki do karnetu? Serio? Wyjebano tą grę, kurwa, 8 koła, 6 koła na to konto, 2 koła na alta.
Właśnie, że 36 mi brakuje, tak szczerze.
Ping mi skacze, wysoki ping mam, kurwa.
Walisz. Kup Valorant Pointsy. Zrób siłkę w domu.
Chodzą B.
Go, go, go. Enemy mid.
One enemy remaining. Spike down B.
Ale mi laguje.
I'm out of here.
Ładnie.
You had it coming.
0.
Feniks.
Yo.
Wysłałbyś 36 zł i 75 groszy?
Screw up and they're on us.
Niestety, nie mogę. Jestem przed dniem pieniężnym.
No a 6 zł chociaż?
Wyjebałem na skrzynki ostatnie 300, co ty do mnie mówisz?
Kurwa ma.
Na pociechę mogę ci powiedzieć.
Używając kodu BIGKOTLET na GeForce Skins dostajesz plus 5% do doładowania. Co chciałeś powiedzieć, tak?
No, to mi na pociechę to
Że nie mam nic, ponieważ wydałem na Valorant Pointsy dzisiaj 150 zł kolejne.
Ja pierdolę.
No potrzebowałem na Vandala. Jeszcze mam dwa koła, czy mogę ci i tego.
Dawaj.
Skina z bundla kupić.
78.
Skin z bundla myślę, że też będzie git.
Ping mi skacze tak feralnie.
No przechodzisz i do tuneli.
Feniks, weź pożyczkę w banku i weź mi.
O kurwa, mam 30 lat.
Oh, you ain't coming back.
One enemy remaining.
Chłopie, jakie ty masz skiny? Ja pierdolę.
On jest biedny. To ty, mama mu kupiła.
Chciałbyś.
On na robocie w Niemczech i kurwa ma pieniądze na skiny teraz.
Last player standing.
Minus stówę ma.
On sprzedaje konto warte dwa koła za tysiaka. A to chce za 3, to chce za 3 koła, ale
Biorę.
Ale już jest Nie, już tam to sprzedane.
sprzedał.
30 seconds left.
Chcesz, możesz to kupić za 3 czy za 4.
Chłopaki, poczekajcie chwilę, bo się gadałem.
Dobra,
Trzeba sens.
Poczekam, tylko weź wyślij ten blik,
Przepraszam.
Dobra, Cichutko, cichutko teraz, cichutko.
Masz tutaj numer.
Nie,
36 zł i 75 groszy.
Nie wstawiaj numeru! Nie, ty jesteś głupi.
Ja już wysłałem.
Nie, mam zamazany, mam zamazany, mam zamazany.
Ja już wysłałem.
Już wysłałem, jestem zdesperowany. Może widzę mi podać.
Aż tak chcesz pieniądze?
No fuj, stary.
Nice.
Kurwa, na ławie sama się nie zrobi.
Kurwa, człowieku, idź, nie wiem.
A to pójdzie kurwa na harnasia.
Wejdź kurwa.
Ja nie piję, gościu.
Na rumpera, kurwa.
Nawet nie wiem, co to jest rumpel.
Tato chce wojanka. Chcesz wojaka? Dobra, masz, tylko nie mów matce.
Kurwa, człowieku, a jakbym miał... Gdybym cię wcześniej zobaczył, to bym ci przelał.
Ej, Jetta, Jetta. Jetta.
No.
Mówiłeś coś o skinach, co nie? Podaj na chwilę. To polecimy chronologicznie. Chodź tu.
No.
Classic, Shorty, Ghost, Sheriff, Stinger. I tak po kolei.
A pokaż Wandala G rzuć.
Ja mam lepszego, ja mam Riota chyba, nie?
Ty jesteś pierdolnięty, nie?
Nie mam.
Nie są wszystkie skiny, kurwa, wiesz ile do Vandala mam? Czekaj. Gaia, Champions 23.
A, człowieku, on ma kurwa 19 koło, to nowy rozwal sobie na same kosy ile wyjebał.
Sporo tego.
Jak on ma jeden z droższych postaci.
19 łącznie, ale ile jest kupionych ogółem, takich w sensie te animacje i tak dalej. Plus wydałem parę Riot Pointsów jeszcze na te, Valorant Pointsów na... Jak to się nazywa? Na Radiant Pointsy.
Ale chłopie, co mi z tego, jak mi nie chcesz wysłać kasy?
Kurwa, zafleszowałeś mnie, no i chuj, przepierdalam.
Last player standing.
Powiedz, co mi z tego, skoro mi kasy nie chcesz wysłać, kurwa.
Nie wiem, jakby dało się tradować skinami, to bym ci kosę jedną.
Ty kurwa mi?
Chyba że kosa w CS się będzie liczyć.
Watch out for Breach's impacts. It's hard to move after need a drop.
Feniks, co ile ty masz na koncie?
Aktualnie? Zero.
No, teraz. Weź też?
Mówić, że mam zero. W skinach w Valorancie łącznie 8 koła, w skinach w CS-ie łącznie 30.
Idą B.
Aż tak zdesperowanej osoby jak ty jeszcze nie widziałem.
Myślałem, że moja była zdesperowana, że się puszczała kurwa w mojej zawodówce.
A daj jej numer, może też na mnie się skusi.
Ale kurwa, człowieku, gramy raz, dałem to zero.
Kurwa dam ci, jak chuj dam ci go.
Raz gram to.
Weź daj ten numer, może ona się na mnie skusi.
Potrzebujesz sobie sugar mami, co? Żeby ci podawała. O kurwa, teraz żem poleciał oporowo.
My ultimate's ready.
Weź zabij, bo ja chuja mam, jak to nie wygląda.
Masz na mnie wandala?
Feniks, Feniks, a jak ci wyślę zdjęcie siurka, to podeślesz?
Okej, nie ma.
Damn! Masz do prawej od razu.
Feniks.
Nie.
Kurwa, właśnie zrobiłem teraz pod biurkiem.
Broń.
Ej, Phoenix, ty szukasz chłopaka może?
Właśnie zrobiłem zdjęcie siurka pod biurkiem.
Niestety nie.
Spike planted.
Daję, chcę to zobaczyć.
Szukam kobiety.
No to słuchaj, może obciąć zaraz tego siurka dla ciebie.
Damn.
Idę od góry. Ja pierdolę, kto gra tym vandalem.
Dobra, kloczujemy to, dawaj.
A, bo my zostaliśmy we dwóch.
Phoenix, burn all niggers!
Last player standing.
No, no.
Burn all niggers!
Błagam, nie.
Nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak, on ma streama, nie mów tak.
Ale że niger? Niger?
Nie!
Yes, Twitch, I fuck all niggers.
Jews should be killed by
Nigger.
YouTube, błagam.
Hitler.
Kurwa.
Fucking nigger.
Time to be kissed like.
YouTube jesteś.
Fuck all niggers.
Mówiłem
I'm
Chłopaki.
kurwa.
racist. I'm racist.
Burn all niggers.
Niemili jesteście, jesteście niemili.
And I fuck niggers.
Chciałem wam po meczu kupić skin, ale za takie coś to chyba się pożegnamy.
Ej, yo, to mi kup skina, kurwa.
Co znaczy wam? <laughs> Też byś mi kupił?
No. Wiesz, jak kurwa, teraz jak są nowe bandy, to można kurwa wysyłać znajomym skiny.
Serio.
Wiesz, ile mam kurwa Valorant pointsów kurwa na tym koncie?
Ile masz?
To wyślij mi na maina, nie na smurfa, dobra?
Ile masz?
Zero.
Ile masz? A. <laughs> Kurwa, ty flesza rzucasz we mnie. I asyst.
Dzięki za helpa.
Nie ma za co, kurwa, i dostaję chyba hity.
One enemy remaining. Spike down B.
I dobra, nie wiem, jak ja jetką gram, to ja tabelę otwieram, gram tabelę.
Enemy spotted B. This way. Gotta go.
Zabiję.
Last player standing.
Ej, Tomek.
Joke's over! You're dead!
Tomuś, ty jesteś dobry gracz. Chuj, że ja zamykam cichutko. Jestem ostatni.
Czarnuszki.
Tatuś naleje ci mleczka.
Czarnuszki.
Fucking nigger! Fucking nigger!
Nie, dobra, pierdolę.
Nie pierdol wtedy, bo rodzinkę powiększysz.
Fucking nigger, monkey!
Hi. Fight's not over, you know.
Już się wyciszył. Myślę, że już was wyciszył, już. Już chuj. Ja nie wiem, ja nie wiem. Nie, of course. A nie, chwila, bo mnie chyba nie wyciszył, a no to ja nie mogę, ja tak nie mogę mówić, kurwa.
Próbuj chuju tylko.
Nie piszę. Nie, nie mówię, nie mówię, nie mówię.
Fire in the hole!
O chuju.
Kurwa, dobra. Może. Mamy.
Spike down B.
Kurwo, jeszcze oddawaj, kurwo. Dawaj, kurwa, tego mandala.
One enemy remaining.
Ja zabiłem.
Nie chcę podnieść.
Daj wszystkiego.
Nie.
Chuj mnie w to, dawaj to.
Masz Vandala.
Teraz to. Zaraz chyba ci zaśpiewam, człowieku, piosenkę, nie?
Erika.
Nie, nie, nie. O, właśnie śpiewa, tylko na
Słyszę, bo masz przegłos, kutasie.
<laughs> Tylko ściszę. Ściszyłem.
Dziękuję, bo serio, kurwa, jakby... O, twoje zasięgi zostały ucięte. Zajebiście.
Nie, Tomek dostał muta zamówienie. Tomek, co się stało?
Najlepiej, błagam. Weź Vandala, chciałeś go.
Pierdalaj.
To jest John Wick Vandal, to jest John Wick Vandal.
Spike down mid.
Ty jesteś Johnny Wick, kurwa.
To jest ten z poprzedniego bundla, idiot, czubią.
One enemy remaining.
Dobrze było, teraz wszyscy razem. Nie! Żartuję.
The enemy only
Że nie, nie mów tak.
their hearts.
Hymn o Germanii, yeah, of course.
Szkoda, że nie można zrobić oddzielnej ścieżki dla kurwa YouTube, dla OBS-a z czatu gierki.
You know, E, E, girl. Nig. Nig.
Kurwo jebana.
Mówię Nig, bo on dokończa. E, I, G, G, R,
Still in sight.
G, G, E, R. Znaczy niewolnik. I to jest fakt. Nie wiem, czy on mnie wyciszył, kurwa.
Spike down A.
Ale giera poleciało, kurwa. No, zajebisty jesteś. Dzięki. Nie, bo ja zmusił do grania.
One enemy remaining.
Watch your eyes.
Jak się czujesz niewolnikiem?
No charges left.
Wyobraź sobie.
Last player standing.
Minus stuwa.
Clutch.
Uspokój się, już nie wolno. No ja już spać miałem, już byłem po szkołu, już kurwa.
Wind, show me where to go.